Dzień dobry. Bohaterem dzisiejszego filmu będzie wzmacniacz firmy Sony, model T A F osiemset osiem E S, którego stopień końcowy oparty jest o tranzystory MOSFET. Zapraszam do oglądania filmu. Oczywiście jak zwykle na początku filmu zapoznamy się z płytą czołową urządzenia. Wyłącznik sieciowy, klawisze obsługujące przełączanie wejść, klawisz Source Direct, wyciszanie oraz duża gałka głośności. Resztę rzadziej używanych regulatorów ukrytych jest za klapką, gdzie mamy też schowane gniazdko, e, słuchawkowe, przełącznik wyjść głośnikowych, regulacja barwy dźwięku, tryb pracy mono stereo, włącznik filtru sub-, subsonicznego, obsługa, e, wejścia direct, balans, obsługa wyjść do nagrywania oraz, e, przełącznik rodzaju zastosowanej wkładki na wejściu gramofonowym. I za chwilę pokażę Wam, e, ściankę tylną wzmacniacza. Widzimy teraz wzmacniacz od tyłu i od lewej wejście, e, gramofonowe, wejście na tuner radiowy, wejście C D, wejście dodatkowe A U X, trzy pętle magnetofonowe. Tutaj wejście obsługujące korektor, e, graficzny, wejście bezpośrednie direct z pominięciem przełącznika wejść oraz wszelakich regulacji, e, barwy dźwięku, wyjście pre-out z przedwzmacniacza oraz, tak jak widzicie, bardzo porządne zaciski głośnikowe, całkowicie metalowe, można tutaj włożyć przewód o bardzo dużej średnicy. A tutaj mamy wyjście napięcia zasilającego, które jest aktywowane w momencie włączenia wzmacniacza. Gdy włączymy wzmacniacz, na tym wyjściu pojawia nam się napięcie sieciowe. I za chwilę sobie zerkniemy do wnętrza tego sprzętu. Taki widok ukazuje nam się po zdjęciu górnej obudowy. Centralna część wzmacniacza jest to układ końcówki mocy, gdzie mamy dwa duże kondensatory główne filtrujące. Tutaj znajduje się płytka przedwzmacniacza gramofonowego, płytka przełącznika wejść, e, przełącznik napędzany jest silnikiem, płytka regulacji głośności, tutaj jest potencjometr głośności, moduł sterujący, płytka regulacji barwy dźwięku, transformator sieciowy oraz dwa dodatkowe, mm, kondensatory zasilające, e, filtrujące, przepraszam. Po zdjęciu dolnej perforowanej blachy mamy dostęp do płyty końcówki mocy.
I jak widać, nie jestem pierwszy, były już poprawione pola lutownicze. Cała płyta jest przelutowana. Ja oczywiście ją przejrzę jeszcze raz, bardzo dokładnie. A tutaj te śrubki mocują kondensatory <clears throat> główne do płyty, jednocześnie zapewniają im podłączenie elektryczne. A tutaj mamy centralny zacisk masy. Tranzystory końcowe dwa S J dwieście A i dwa S K piętnaście dwadzieścia trzy. Po dwie pary na kanał, tak jak widać. Wygląda na to, że są oryginalne. To bardzo dobrze wróży na przyszłość. Ja oczywiście będę musiał zdemontować radiator, oczyścić, umyć i nałożyć nową pastę termoprzewodzącą. Wzmacniacz podłączyłem do generatora oraz do oscyloskopu i pokażę Wam, co się dzieje. Zmienię teraz wejście i powrót. Widzicie, co się dzieje? Bardzo źle pracuje przełącznik wejść. O, jeszcze raz. Ja przełączam na tuner, natomiast w tej chwili aktywne jest wejście C D. O, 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 prawie prawy kanał, dolny przebieg wrócił do normy, lewy też widzę powoli wraca. Jeszcze raz zmienię na inne wejście i z powrotem. O, widzicie, co się dzieje. Bardzo źle działa przełącznik, który tutaj znajduje się na tej płytce i tutaj w tym miejscu widać wałek, który się obraca, gdy zmieniamy wejście. O, i wrócę teraz na C D. Akurat prawie dobrze. E, także będzie czekało nas rozbiórka tego przełącznika i dokonam ogólnego przeglądu całego urządzenia. E, sprawdzę oczywiście wszystkie regulatory i resztę przełączników.
Soon after.
Cały przełącznik mam już wymontowany. Jak widać, jest to klasyczna konstrukcja stosowana w wielu wzmacniaczach firmy Sony, z którą zawsze są problemy. Tutaj mamy sekcję ze stykami, silnik, przekładnia ślimakowa i tam wewnątrz widać jeszcze dodatkowy cam switch. Jest to przełącznik, który informuje procesor o położeniu tego przełącznika. Przełącznik znajdował się w tym miejscu. Jak widać, wystarczy odkręcić dwie śruby, dwa przewody, a tutaj jest wpięty w takie złącze. I w tej chwili będę go rozbierał.
Three hours later.
Przełącznik wejść mam zdemontowany. Wszystkie sekcje są ułożone w kolejności montażu. I tutaj wcześniej wspomniany cam switch. Jest to przełącznik, który właśnie informuje procesor o położeniu dokładnym e, przełącznika. A tutaj mamy sekcje przewodzące. One wyglądają całkiem ładnie. Natomiast e, jest tu resztka jakiegoś smaru, prawdopodobnie fabrycznego. Ja będę musiał dokładnie umyć, oczyścić, otłuścić mm, obie te sekcje i zakonserwować nowym smarem, a potem oczywiście wszystko złożyć w odwrotnej kolejności. Rozebrałem przełącznik funkcji cam switch i teraz Wam pokażę jego budowę wewnętrzną. Są tutaj, jak widzicie, wykonane z laminatu ścieżki przewodzące, które są ze sobą zwierane tutaj za pomocą tych kontaktów i pojawiają się odpowiednie stany logiczne w zależności od położenia przełącznika. Czasami jest tak, że gdy ten przełącznik jest bardzo brudny, to wtedy jest szaleństwo i e, dosłownie wzmacniacz potrafi losować e, wejścia, e, samoczynnie je zmieniać, także potrafią się dziać dziwne rzeczy i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przyczyną jest właśnie e, ten przełącznik.
Three hours later.
Przełącznik funkcji już na swoim miejscu, a tutaj mamy wkładki kontaktowe, już są wyczyszczone, jeszcze zostało tylko je zakonserwować i będę mógł złożyć przełącznik w całość. Jak widać, nie ma śladów nalotów i starego smaru. Teraz przełącznik powinien pracować w porządku. Po montażu zrobimy test. Przełącznik na swoim miejscu. Ja teraz pokażę ekran oscyloskopu. Jest wejście aktywne C D. Obrócę tylko lampkę jeszcze. O, żeby było lepiej widać. O, przełączam się na A U X. Oczywiście sygnału nie ma. Wracam na C D. Sygnał jest bez żadnego problemu. Także ta wada została naprawiona. Przełącznik chodzi prawidłowo, bez żadnego problemu. Czeka mnie dalszy demontaż wzmacniacza. Dostanę się teraz tutaj do głównych kondensatorów i je zmierzę, a potem następne płytki będą demontowane. Jak widzicie, kondensatory główne i pomocnicze są wymontowane. Tutaj dokonuję pomiaru pojemności trzynaście i pół tysiąca mikrofarada. E, pojemność E S R niemierzalny. Nominalna pojemność tych dużych kondensatorów to jest piętnaście tysięcy mikrofaradów. Zmierzyłem poprzednio drugi kondensator, ma bardzo też ładne parametry. Muszę zmierzyć jeszcze te dwa. One nominalnie mają osiem tysięcy dwieście mikrofaradów.
Oraz będę musiał dokonać przeglądu tutaj tej płytki końcówki mocy. Ktoś już ingerował we wzmacniacz, bo w tym miejscu są wymienione kondensatory elektrolityczne. Jest to układ zabezpieczeń. Natomiast ta Elna Silmic wygląda mi jeszcze na oryginalną. I tu został, nie wiem czy będzie widoczny, taki mały kondensatorek i tutaj mały kondensatorek. Też będę musiał je dokładnie sprawdzić. Przede mną wymontowane płyta, płyty gniazd wejściowych oraz płyta zacisków głośnikowych. Możemy teraz sobie obejrzeć. Jest bliska. Naprawdę, jeżeli chodzi o zaciski głośnikowe, producent nie pożałował materiału. Są zrobione bardzo porządnie i mogą przenosić bez problemu duże prądy. A tutaj znajdują się przełączniki. To jest przełącznik źródeł nagrywania. To jest przełącznik trybu pracy Direct oraz dwa przekaźniki głośnikowe, które oczywiście będę musiał sprawdzić. Przede mną leży rozebrany przełącznik źródeł do nagrywania. Nie wygląda jeszcze bardzo źle, tym niemniej muszę go oczywiście oczyścić i zakonserwować. Tak samo te drobne elementy ruchome. E, tutaj mam przełącznik y, trybu pracy Direct, który już jest oczyszczony, natomiast prze-, przekaźniki głośnikowe wymieniam na nowe e, firmy przemysłowe firmy Finder. I gdy skończę ten przełącznik, oba te moduły będę miał gotowe. Przede mną dwa następne moduły ze wzmacniacza. Po lewej stronie jest to przedwzmacniacz gramofonowy. Jak widać, układ dosyć rozbudowany. Muszę się zająć tutaj przełącznikiem rodzajów wkładek oraz e, zastosować nową pastę termoprzewodzącą na tranzystorach, które pracują w układzie zasilacza. I sprawdzę kondensatory, chociaż wydaje mi się, że już były one wymieniane. Natomiast zostały tutaj dwa, dwie sztuki kondensatorów firmy Elna serii Cerafine i od nich zacznę e, testy pojemności. Natomiast tak jak widać, tutaj są zastosowane kondensatory Fine Gold Nichicona, te małe złote. E, także wydaje mi się, że już ktoś wymieniał te kondensatory. Tak samo cała płyta jest dokładnie przelutowana. Wszystkie punkty lutownicze są przelutowane. Ja dokładnie obejrzę tą płytę, umyję oczywiście i sprawdzę te połączenia. A prawy moduł <clears throat> są to stopnie wstępne końcówki mocy. Tak jak widzicie, też już są zastosowane Nichicony Fine Goldy.
I też przejrzę dokładnie tą płytkę. Ona też była przez kogoś już poprzednio przelutowywana. Ja dokładnie obejrzę te połączenia, oczywiście ją umyję i sprawdzę wyrywkowo kondensatory, które są na tej płytce, tak dla pewności. Jak widzicie, we wzmacniaczu jest coraz mniej wzmacniacza. Zdemontowałem cały przedni, całą przednią część, która znajduje się tutaj. Nią będę zajmował się później. A we wzmacniaczu zasadniczo został tylko transformator sieciowy i układ końcówki mocy. Teraz będę demontował radiator, żeby go oczyścić oraz zastosować na tranzystorach mocy nowe podkładki i nową pastę termoprzewodzącą. Radiator zdemontowałem. Tutaj nie ma już też podkładek izolacyjnych. Radiator będzie umyty. I tu możemy sobie w szczegółach obejrzeć budowę modułu końcówki mocy, która, który normalnie tutaj jest zasunięty radiatorem. Jeszcze raz pokazuję w tym miejscu wymienione kondensatory. Tutaj są też kondensatory L N, ja je oczywiście pomierzę, oraz są dwa tranzystory tutaj zamontowane na radiatorach.
One day later.
Kończę właśnie pracę nad płytką końcówki mocy. Muszę dokładnie usunąć resztki topnika, tam gdzie lutowałem. Także by to wszystko ładnie wyglądało i żeby uniknąć potem jakichś niespodzianek. Natomiast tutaj na tych radiatorkach ja mówiłem, że są tranzystory, natomiast są to diody prostownicze. Są to diody głównego mostka prostowniczego, który zasila końcówkę mocy i tutaj te dwa kondensatory elektrolityczne. A w tej chwili będę zajmował się przodem urządzenia. Tutaj mamy płytkę klawiatury. Będę ją demontował i niepewnie działają mikroswitche od wyboru wejść, także mikroswitche zostaną wymienione. Natomiast na następnej podczołówce znajduje się reszta elektroniki wzmacniacza. Przede wszystkim tutaj ta płytka brązowa jest to cały moduł sterowania. Tutaj mamy układy regulacji barwy dźwięku. Tu znajduje się przełącznik gniazd głośnikowych, e, klawisze wyboru trybu, przełączniki wyboru trybu Direct oraz wyciszanie, a tutaj znajduje się potencjometr głośności, motopotencjometr, którym też oczywiście będę musiał się zająć. Naprawę klawiatury zakończyłem, <clears throat> a przede mną leżą potencjometry i przełączniki. Od lewej przełącznik wyjść głośnikowych, potencjometr regulacji barwy, barwy dźwięku, potencjometr balansu oraz potencjometr głośności, do którego też, o, przepraszam, do którego też będę musiał zajrzeć i sprawdzić jego stan i oczywiście oczyścić. Mamy tutaj rozebrany potencjometr balansu. Tutaj na waciku widać, ile jest brudu.
A tu jest wkładka oporowa już po oczyszczeniu. Widać, widać dokładnie, <clears throat> tak jak w potencjometrze balansu, ta lewa część łuku jak gdyby jest e, chropowata, prawa część łuku jest gładka. Ta prawa część łuku to jest ścieżka oporowa, natomiast ta lewa część łuku jest ścieżką przewodzącą. E, druga wkładka jest odbiciem lustrzanym e, tej wkładki. E, taka jest właśnie konstrukcja potencjometrów balansu. Zdemontowałem potencjometr głośności. Jest rozebrany na poszczególne części, ale sekcje oporowe są dodatkowo jeszcze zgrzane i nie ma bezpośredniego dostępu do ścieżek oporowych. I nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Są resztki płynu konserwującego. Ja będę musiał rozebrać jednak tutaj poszczególne sekcje i dostać się do wnętrza i dokładnie oczyścić. O, tutaj na brzegach plastikowych widać płyn typu kontakt. I tak wygląda wnętrze sekcji oporowej. Tutaj mamy elektrodę ruchomą, suwak. Jak widać, wszystko jest dokładnie zalane kontaktem. Tak samo tutaj wkładka ze ścieżkami oporowymi. Zobaczcie, też widać ślady płynu. Tego typu potencjometry nie wolno niczym smarować. Po wyczyszczeniu zostawiamy je w stanie suchym. Żadnych kontaktów ani ścieżek oporowych nie smarujemy. No, czeka mnie teraz oczyszczenie wszystkiego dokładnie tak samo z tamtą sekcją, no i złożenie potencjometru w całość. Jeszcze Wam chciałem pokazać, ile brudu gromadzi się wewnątrz. O, tu jest po pierwszym czyszczeniu wacik tutaj tej sekcji oporowej. Zobaczcie. Nasączając potencjometr płynem powodujemy, że powstaje taka pasta ładna, ścierna, która potrafi nam uszkodzić ścieżki oporowe i ścieżki, które doprowadzają prąd, sygnał do potencjometru. Wzmacniacz prawie całkowicie zmontowałem. Tak jak widzicie, wszystkie moduły są już na miejscu. W przedwzmacniaczu gramofonowym natomiast do wymiany poszły kondensatory firmy Elna serii Cerafine. Zwróćcie uwagę na dół kondensatora, który jest wybrzuszony. W czasie pomiarów one miały parametry bardzo dobre. To są kondensatory o pojemności dwudziestu dwóch mikrofaradów, napięciu pracy sto woltów. One pracują jako kondensatory sprzęgające na wyjściu przedwzmacniacza, ale tak jak widać są już wybrzuszone. Wobec tego zdecydowałem się je wymienić. One są oryginalne, montowane w tym miejscu. Zamontowałem kondensatory Nichicon Fine Gold.
Wzmacniacz mam podłączony już do zasilania, oczywiście przez żarówkę. Zawsze robię test żarówkowy w momencie pierwszego włączenia, uruchomienia urządzenia i włączam wzmacniacz. Jak widać, żarówka przygasa. Wnioskuję z tego, że będzie wszystko w porządku. I tak jak widać, zapaliła się zielona dioda, czyli mogę uznać, że jest wszystko w porządku. Przystąpię teraz do ustawiania prądu spoczynkowego. W tej chwili wzmacniacz ustawiony jest w konfiguracji pomiaru prądu spoczynkowego. Kanał lewy, kanał prawy. Należy ustawić napięcie trzydzieści miliwoltów tutaj na punktach głębi ukrytych pomiarowych T P jeden i T P dwa. Bardzo ładnie oznaczone, bardzo łatwo przyłączyć końcówki pomiarowe. Obok punktów są pomiarowych potencjometry. Tam w głębi może go będzie widać. Jeden potencjometr i tam głęboko jest drugi potencjometr. Po wstępnym wygrzewaniu ustawiam napięcie trzydzieści miliwoltów i tą, to jest jedyna regulacja w tym wzmacniaczu, jaką przewiduje producent.
Moments later.
Wzmacniacz osiągnął stabilizację temperaturową. Kanał lewy dwadzieścia osiem i siedem miliwolta, kanał prawy dwadzieścia osiem i sześć, dwadzieścia osiem i siedem, a radiator, zaraz mierzymy sobie temperaturę, coś mi pirometr szaleje, o czterdzieści sześć stopni Celsjusza, prawie czterdzieści siedem. To jest objaw normalny w tego typu wzmacniaczach, ponieważ końcówka mocy pracuje z bardzo wysokim prądem spoczynkowym, właśnie we wzmacniaczach wyko-, wykonanych w technologii MOSFET. Jeszcze raz popatrzymy sobie na napięcia. Jest w porządku i wracając do głównego wątku, wzmacniacz wymaga bardzo dobrego chłodzenia, żeby się nie przegrzewał. Wzmacniacz podłączyłem już do generatora sztucznego obciążenia i oscyloskopu. Jak widzimy, przebieg jest bardzo ładny. W tej chwili jest to częstotliwość jednego kiloherca. <clears throat> Ja sprawdziłem już wcześniej wszystkie wejścia, wszystkie wyjścia. No pozostaje mi tylko, e, założenie ozdobnego front panelu oraz dokonanie finalnych odsłuchów. Wzmacniacz skończony, praktycznie złożony, brakuje tylko założonej obudowy górnej. A jak słychać, już działa. Wymieniłem kilka elementów. Tak jak widać, trochę kondensatorów elektrolitycznych, przekaźniki głośnikowe oraz podkładki termiczne. Całość została wyregulowana, sprawdzona, przemierzona i mam nadzieję, że jeszcze wiele lat będzie służył swojemu właścicielowi.